Witam w towarzyskim meczu. Przepraszam, nie w towarzyskim, w finale Pucharu Konfederacji Hiszpania, Brazylia. Mierzą się one dzisiaj w finale Pucharu Konfederacji. Jest to mecz o dużą stawkę. Zobaczymy, jak się pokażą oba zespoły. Komentator meczowy, oj, to chyba jakaś pomyłka i tu też, oj, realizator, duża pomyłka. To nie jest mecz towarzyski, to jest finał Pucharu Konfederacji i tutaj komentator też jest zły, oczywiście komentuje Gregor 199 i hymn reprezentacji Brazylii. Teraz hymn Hiszpanii. I oczywiście przywitania obu drużyn. Arbiter meczowy. Zdjęcie jeszcze przed tym oto meczem. To będzie zdjęcie reprezentacji Hiszpanii, reprezentacja Brazylii już na boisku, już przygotowania przed meczem i skład Brazylii i wyjściowa jedenastka. W bramce Rafael, 2 Dani Alves, 3, 4 Thiago Silva, 3 David Luiz, 6 Marcelo, 8 Ramirez, 5 Sandro, dalej 10 Oscar, 9 Leonardo. Nie zdążyłem nawet przeczytać, ale to już mniejsza o to. I teraz Hiszpania: Casillas, Ramos, Piqué, Puyol, Alba, Busquets, Xavi, Iniesta, Silva, Villa i Torres. Teraz mi się udało, oto ich ustawienie. Brazylia w nietypowym składzie. Już słyszymy brazylijskich kibiców w piłka. Tak, oczywiście. I rozpoczynamy mecz. To jest bardzo ważny mecz dla Hiszpanii i dla Brazylii. I dobra, gramy. Fernando Torres. David Villa. Do Torresa. Tam w polu karnym już jest wrzutka i broni Rafael. To była wrzutka do Iniesty, ale świetnie się spisał Rafael. I teraz Brazylia. Silva. Silva dalekie podanie do Sandro, ale tam chyba zagranie ręką, ale sędzia nie zważył. Oscar. Oscar, długie podanie, ale świetnie wychodzi Casillas. Nie pozwala, aby ta piłka doszła tutaj do napastnika Brazylii. Xavi. Xavi holuje piłkę przy nodze.
Zagranie Dawida Villi. Oj i nie ma faulu. Czysto, czysto odebrał piłkę. Sandro. Ślizg. Dobre podanie do Hulka. Hulk. Tutaj ma po lewej stronie miał zawodnika, ale do niego nie zagrywał. I teraz Hiszpania szansę na kontrę, ale złe przyjęcie Dawida Villi i Hiszpania traci piłkę i Brazylia ma szansę na dobry atak. Sandro przy piłce prowadzi ją i teraz podał do Oscara. Oscar. Neymar kupiony ostatnio do Barcelony za prawie 60 milionów. Czy on tam się dopasuje? Zobaczymy w najbliższym sezonie. I teraz złe podanie Iniesty, tam widział Dawida Silva bodajże, który wychodził na dobrą pozycję. To by mogła być dobra akcja, gdyby ta piłka doszła. To był ślizg Alby, ale nieudany i teraz oczywiście Alba odebrał piłkę. Jest Dawid Villa. Dawid Villa, podanie prostopadłe, Busquets strzał i piłka o centymetry mija słupek. Proszę spojrzeć na powtórkę. Świetne uderzenie. Powtórka. I teraz rozpoczynają Brazylijczycy. Krótko grają. Teraz już drugie podanie do Hulka. I Brazylia. Dobry atak Ramirez. Ramirez wychodzi sam na sam, jest Neymar. Ale Casillas to jest jednak bramkarz klasy światowej. I Casillas pokazuje, kto tutaj rządzi w polu karnym. Wrzutka na malutkiego, tam chyba był Xavi. Ale Puyol przyjęcie i od razu strata. Pique. Brazylia spokojnie. Brazylia. Hiszpania teraz spokojnie rozgrywa piłkę. Xavi. Busquets. Do Torresa. Torres. Jeden z drugi. Torres dobra pozycja do strzału. Strzał i Iniesta. Ależ teraz świetnie bramkarz broni ten strzał Torresa. Xavi walczy tutaj w środku boiska. Niestety nie udaje mu się odebrać piłki. Teraz Brazylia w ataku. Podanie to chyba było do Sandro, ale on nie doszedł, bo Alba jest o wiele szybszym zawodnikiem. Busquets. Przypomnijmy, Hiszpania pokonała w półfinale Włochów po rzutach karnych, po bardzo pasjonującym meczu. W rzutach karnych było oczywiście 7-6 dla Hiszpanii. Przy siódmym rzucie karnym jeden z zawodników nie trafił w światło bramki. Nie pamiętam już dokładnie, kto to był, bo Bonucci chyba bodajże. I potem Jesus Navas dopełnił formalności i pakował piłkę do siatki. Nie udawało mu się to w meczu. Kilkakrotnie próbował pokonać Gianluigiego Buffona, ale to mu się nie udawało. I potem w rzutach karnych dał Hiszpanii awans do finału. A w drugim półfinale zmierzyła się Brazylia z Urugwajem. Brazylia wygrała 2-1. Ten mecz przebiegał... I teraz Busquets! Ale zmarnowana szansa! Ojej, ależ to były emocje teraz w tej akcji. Wyszedł na dobrą pozycję, ale nie trafił. I wracając tam tego, co mówiłem, właśnie Brazylia grała z Urugwajem. Brazylia wygrała 2-1 po golu Freda w 41 minucie. Drugiego gola strzelił, przepraszam, gola dla... O, i bramka, Hiszpania. Brawo, Torres, świetny strzał finezyjny z okolic 16 metra. I mamy 1-0 dla Hiszpanii. Uderzenie dobre. 17 metr, dolny róg. I wracając właśnie to, no po prostu Brazylia wygrała 2-1, po pierwszego gola zdobyła Brazylia w 41 minucie, drugiego Cavani w 48 minucie, a gola na 2-1 zdobył ktoś tam, nie pamiętam już, ale wiem, że to było w 86 minucie i Brazylia zyskała awans do półfinału. Tak, i teraz zajmijmy się tym meczem. Oto daleki wrzut Casillasa, ale sędzia kończy pierwszą połowę meczu, po której Hiszpania prowadzi 1-0. Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie posiadania. Oczywiście Hiszpania większe bramki, 1 dla Hiszpanii, strzały 5-0 dla Hiszpanii, strzały celne 3. Posiadanie piłki 57-43. Przejęcia 8-2. Faule po 0, żółte kartki po 0, dalej wszystko po 0. No i jeszcze celność strzałów 60%, Hiszpania 0, Brazylia i dokładność podań 75 Brazylia i 86 Hiszpania. Druga połowa się rozpoczyna. Gramy tutaj o dużą stawkę. I tutaj od razu próba ataku, ale Piqué, dobrze doświadczony zawodnik tutaj w tej reprezentacji już wie, jak ma grać. Podpowiada mu jeszcze Puyol, ale i tak Piqué jest obrońcą na światowym poziomie. Teraz David Villa, och, gdyby się obrócił z piłką, mogła być akcja na 2-0. Ale teraz Brazylia i jest, Hiszpania przejmuje piłkę, dobra akcja, tam wychodzi, świetnie, to Torres strzela, 2-0, Torres! Brawo Torres, jak za najlepszych lat swoich, kiedy grał w reprezentacji na Mistrzostwach Europy, kiedy zdobywał bramki zwycięskie w finałach Euro, kiedy Hiszpania wygrała mecz z Niemcami i zdobyła Mistrzostwo Europy. Później już w tym meczu Mistrzostw Świata, z tego co pamiętam, chyba nie zagrał, ale nie wiem do końca. Ale wiem, że Hiszpania wygrała ten mecz. I teraz Iniesta, dobra szansa. I drodzy Państwo, to już jest pogrom. 3-0. Iniesta. Iniesta zdobywa bramkę na 3-0. Czy Brazylia zdoła się podnieść chociaż na bramkę honorową? Zobaczmy. Ramirez. Złe przyjęcie, nie, podanie było dobre, przyjęcie było złe. I teraz David Silva, nie ma nikogo w polu karnym, wbiega tam napastnik, ale to był chyba David Villa nawet i nie sięgnął tej piłki. Teraz Ramirez do Daniego Alvesa. Dani Alves, dobry obrońca, często włącza się w akcję, jest dobry, szybki, ma mocne uderzenie z dystansu, ale teraz Oscar, szybko do Oscara, który skoczy i brawo tutaj Jordi Alba. Teraz Xavi. Xavi przy piłce. Xavi. Świetne podanie prostopadłe górą. Torres do Villi. Ale Villa troszkę za wolno. Ale kolejna dobra akcja. 86 minuta, 85, przepraszam. 3-0. 3-0. Zobaczymy, jak zareaguje na to Brazylia. Fernando Torres. Torres. Oj, strata. Ramirez do Oscara. Ten na skrzydło do Hulka. Hulk wrzuca i tutaj i poprzeczka teraz ratuje Hiszpanię. Dobry strzał. Poprzeczka teraz uratowała Hiszpanów przed stratą gola, ale myślę, żeby to nie wpłynęło na grę Hiszpanów. Chociaż na grę Brazylii mogłoby to wpłynąć, mogłoby się zrobić ciekawie, mogliby zdobyć ten gol kontaktowy, mógłby im dać taką energię do zdobycia gola na 3-2 i wtedy, kto wie, może mogliby powalczyć o remis, a w przypadku remisu rzut, dogrywka, to wtedy jeszcze wszystko mogłoby być niewyjaśnione. Ale mamy taki wynik, jaki mamy, czyli 3-0. Pewnie teraz będzie daleka wrzutka w pole karne. Zobaczymy. I wrzutka, tak jak myślę. I teraz strzelał jeden z obrońców, chyba tam się daje, ale nie ma gola. Casillas, dalekie wybicie. Właściwie niedalekie, ale wybicie i strata na Neymar. Neymar, dobra sytuacja. Neymar będzie walczył z Casillasem często. I teraz nie wykorzystuje świetnej sytuacji Neymar. Będzie często walczył z Casillasem w meczach Barcelona Real.
Ale teraz jest gol. Leonardo Damiao strzela bramkę z główki po wrzutce zawodnika z numerem 20. No tutaj ta bramka mogła nie paść, ale tutaj chyba leżał na boisku Ramos. Coś nie tak. Trener zdecyduje się na zmianę. Zobaczmy. Sergio Ramos, zwichnięcie kolana, tak? To musi być zmiana, prawy obrońca Arbeloa teraz będzie. Oczywiście Ramos środkowym obrońcą, ale zagrał za niego dziś Puyol grał za Arbeloę i Ramos przesunął się na prawą stronę. Ramos też może być skrzydłowym obrońcą, więc słuchać te bębny brazylijskie. Neymar walczy tutaj też w obronie nawet. Arbeloa już pierwszy kontakt z piłką Arbeloa był teraz i Arbeloa. Hiszpania. Aha, tutaj nie było rzutu wolnego, no nie wiem, ja bym się kłócił z decyzją sędziego, ale sędzia podjął taką, a nie inną decyzję. Teraz fatalny błąd, na szczęście nie dobiegł do tej piłki napastnik reprezentacji Brazylii i dalej mamy 3-1. Xavi teraz się puścił w rajd. I Torres, ach, troszkę brakło, żeby przyjął tą piłkę. Ale teraz Iniesta, ach, niestety też znów zabrakło. Leonardo Damio, ale traci, Puyol ślizgiem odbiera tą piłkę. Ależ tutaj była dobra piłka z pierwszej piłki. Dobra piłka z pierwszej piłki. <laughs> Cóż za składnia. Iniesta, żółta kartka. Za co? No, w sumie to nie wiem. Teraz chyba będzie zmiana. Zejdzie Ramirez, a wejdzie za niego Elias. 89. minuta gry, to chyba już nic nie może pomóc Brazylii. I teraz będzie piątka wykonywana przez Casillasa. Casillas może długą piłkę dać na skrzydło. Nie, to nie było na skrzydło, to taki raczej w środek pola. Ale Thiago Silva do Eliasa, który wszedł, traci piłkę. Tutaj próba zagrania, ale coś nie wyszło. To było złe zagranie. David Luiz przejmuje i koniec meczu, drodzy Państwo! I teraz właśnie Brazylia przegrywa ten mecz 3-1. Hiszpania zdobywa Puchar Konfederacji. Spójrzmy, jak oni się cieszą. Jak oni się cieszą. Mamy 3-1.
Brazylia 1, Hiszpania 3. Koniec meczu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym meczu. Do usłyszenia właściwie. Żegna się z Państwem Gregor 1999. Zobaczmy jeszcze powtórki bramek. Ja już się wyłączam i żegnam Państwa.